Zapraszamy Cię do domowego kościoła, wspólnoty rodzin w ramach ruchu Światło Życie, ruchu, który od lat zmienia życie setek tysięcy ludzi na całym świecie.
Bardzo się cieszę, że jestem w domowym kościele. Po prostu myślę, że znalazłem ten punkt w moim życiu, dzięki któremu bardziej, może bliżej Boga jestem i radość życia uzyskałem.
Domowy Kościół to miejsce w kościele dla całych rodzin, małżeństw i dzieci. To miejsce dobre do wzrostu, rozwoju i pogłębiania relacji. Relacji z bliskimi i z Panem Bogiem.
W domowym kościele jesteśmy z takiego pragnienia poszukiwania wspólnoty. Pierwszą wspólnotę założyliśmy jako małżonkowie, ale jednak po kilku latach nam czegoś brakowało.
Grupy kilku małżeństw widują się regularnie na spotkaniach formacyjnych. Razem się modlimy, rozważamy Pismo Święte i wymieniamy się doświadczeniami życia małżeńskiego. Dzielimy się radościami i trudami rodzicielstwa. Tu znajdujemy wsparcie, zrozumienie i prawdziwych przyjaciół. Domowy Kościół uczy nas wymagania od samego siebie. W domu modlimy się ze współmałżonkami i dziećmi. Na nowo odkrywamy moc małżeńskiej rozmowy i cieszenia się swoją obecnością.
Domowy Kościół mobilizuje mnie do modlitwy osobistej, mobilizuje mnie do modlitwy rodzinnej i przede wszystkim, co jest dla mnie bardzo ważne, do modlitwy małżeńskiej. Owocuje to radością i zgodą w małżeństwie.
Domowy Kościół oferuje także drogę rozwoju poprzez wakacyjne wyjazdy. Na rekolekcje jeździmy całymi rodzinami. Mamy dużo czasu dla siebie, ale też możemy oddać się rozważaniu Słowa Bożego czy wsłuchać się w konferencje, podczas gdy dzieci bawią się z rówieśnikami pod czujnym okiem opiekunów.
Dla kogo jest domowy Kościół?
Domowy Kościół jest na pewno dla małżeństw, które chcą być blisko siebie, bo to jest praca ze współmałżonkiem i uświęcanie siebie nawzajem.
Może domowy Kościół to miejsce także dla ciebie i twojej rodziny. Może nadszedł czas, by obudzić w sobie i swoich najbliższych żywą wiarę.